Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. I jedziemy. Festiwal Pyry, jak za dawnych lat. 13 września o godzinie 15 na Polanie w Dachowie Zaboiskiem. W programie wykopki na wesoło, warsztaty, animacje, dmuchańce, rodzinne zawody zespołowe, konkurs na najlepszy bzik, koncert Kapeli Wielkopolskiej, potańcówka przy ognisku z DJ Hugo, Fire Show oraz Pyra z Paleniska. Kto tego nie pamięta. Przybywajcie z rodziną i znajomymi, zabawa gwarantowana. Pokaz laserowy w Borówce. Obserwatorium Astrogeodynamiczne w Borówce na Drapałce 18 września. Zapraszamy na specjalny pokaz lasera badawczego w Obserwatorium Centrum Badań Kosmicznych Polskiej Akademii Nauk. Wstęp wolny, idealna okazja, żeby zobaczyć naukę w akcji oraz poczuć magię astronomii w nocy. Nasze Camino, czyli opowieści pielgrzymów. 16 września o godzinie 17 w Domu Integracji Międzypokoleniowej odbędzie się spotkanie pełne inspirujących historii pielgrzymów. To moment, by posłuchać opowieści, które niosą refleksję, motywację i emocje. Zapraszamy. 20-letni festiwal Muzyka na Zamku w Kórniku. Tak, na tym zamku, tutaj właśnie za mną. 20 września o godzinie 18 odbędzie się koncert La Luce di Monteverdi z okazji setnego jubileuszu powstania Fundacji Zakłady Kórnickie. Muzyka klasyczna, wyjątkowa atmosfera Zamku Kórnickiego, czyli wydarzenie dla miłośników kultury i historii. Serdecznie zapraszamy. Senioriada 2025, czyli czwarte dni seniora gminy Kórnik. Od 22 do 26 września tydzień pełen wydarzeń dedykowanych seniorom, czyli spotkania, warsztaty, koncerty, prezentacje lokalnych usług. To świetna okazja, by aktywnie spędzić czas i wesprzeć społeczność seniorów w gminie. 10. Festyn Ekologiczny w Kórniku. 20 września o godzinie 10 do godziny 14 na Placu Niepodległości odbędzie się festyn, na którym ekologia, nauka i zabawa łączy się w jedność. W programie warsztaty, animacje, konkursy, koncert Alicji Janusz dzieciom i podsumowania Kórnickich Dni Nauki. Przekazanie samochodu dla OSP i będzie to doskonała okazja, żeby działać dla środowiska i świetnie się bawić. Zapraszamy. Drugie Mistrzostwa Kórnika w Rummiku w Grand Prix Wielkopolski odbędą się 28 września o godzinie 10 do godziny 15 w Szkole Podstawowej nr 1 w Kórniku. Będzie to turniej eliminacyjny do Mistrzostw Polski 2025. 4 rundy, nagrody rzeczowe dla najlepszych oraz zwycięzca awansuje na stacjonarne Mistrzostwa Polski. Ograniczenie, limit uczestników 100 osób. Zainteresowanych zapraszamy. 5 października o godzinie 10 na Błoniach w Kórniku wystartuje bieg zamojski 10 km dla dorosłych oraz krótsze trasy dla dzieci. Biuro zawodów otwarte już 3 października. Idealny sposób, by aktywnie spędzić niedzielę i poczuć sportową atmosferę miasta. Festyn edukacyjny z okazji dziesięciolecia schroniska w Skałowie. 5 października o godzinie 10 do godziny 15 w Parku Miejskim w Pstrzynie.
Z okazji dziesięciolecia schroniska odbędzie darmowe czipowanie zwierząt w Cipobusie Safe Animal. Sierociniec, Fundacja WIOZ, TOZ Śrem, Zwierz nie na żarty, Vet Balance, Cisnę Klatę, Pan z Zoologa. Będzie też gra edukacyjna z gwizdkiem po wiedzę, konkursy, animacje i zabawy dla dzieci. Idealne wydarzenie dla rodzin z dziećmi i pupilami, zabawa i edukacja w jednym i pokazy dog dancingu z udziałem Ewy Michrowskiej i psa z Noża. Zapraszamy. Jak co roku w gminie Kórnik odbędzie się akcja Szlachetnej Paczki. Od 15 listopada będzie można wybrać rodzinę, której chcemy pomóc. Historie rodzin w potrzebie udostępnione są na stronie projektu szlachetnapaczka.pl, a już 13-14 grudnia nastąpi Weekend Cudów, kiedy to będzie kulminacyjny moment akcji. Paczki trafią do potrzebujących rodzin. Będzie to dobro, które naprawdę zmienia życie. Raz, dwa, trzy, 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 raz, dwa, trzy.